Zajmujemy się kulturą, tworzymy wydarzenia artystyczne, w których szczególny nacisk kładziemy na piękno języka polskiego. Udało nam się zaprosić do współpracy najwybitniejszych polskich aktorów. Słowo jest dla nas najważniejszym tworzywem.
Słowo jest przekazem myśli, czyli dźwiękowym wyrażeniem myśli.
Kulturę przybliżamy również poprzez nasze warsztaty tworzenia słuchowisk radiowych. W ich trakcie dzieci, młodzież i dorośli z biernych odbiorców stają się twórcami.
Poczekaj, słyszałeś już pytania?
Nie no co ty, te drzwi są za grube, nie przepuszczają żadnych dźwięków.
Gerard, Gerard, co było?
Ściśle współpracujemy z Teatrem Polskiego Radia. Nasze warsztaty często poprzedzone są wizytami w studiach nagrań Teatru Polskiego Radia. Nawiązaliśmy współpracę z Muzeum Narodowym w Kielcach, gdzie wspieramy przede wszystkim oddziały zajmujące się literaturą. Współpracujemy z Uniwersytetem Warszawskim, organizując seminaria na temat słuchowisk. Udało nam się stworzyć ekspozycję Sonus Ex Machina, prezentującą kopie barokowych maszyn do wytwarzania dźwięku. Podobne maszyny wykorzystywane są w teatrach od XVII wieku do dziś. Wystawa ta wraz z wybudowanym studiem nagrań i salami warsztatowymi stanowi zaczyn Muzeum Teatru Polskiego Radia w Baranowie Sandomierskim. Kolejnym krokiem będzie budowa ekspozycji poświęconej Teatrowi Polskiego Radia. Wojciech Ramus, prezes zarządu Fundacji Teatr Wyobraźni.
Bo powstaje coś, czego nie ma nigdzie na świecie. To będzie Muzeum Głosów i Słów.